Siemanko, na dworzu plucha, zimno, coś trzeba robić. No to sobie ubzdurałem, że zrobię renowację felg. Felgi stare, zajechane. Co potrzebne? Papierek dwieście osiemdziesiąt i na koniec dwa tysiące pięćset. Szlifujemy pomału, nie spieszymy się. Im lepiej przygotowane, tym lepszy efekt na koniec. Szlifiereczka zakupiona w Action. Bardzo dobra, sprawdza się. Nie ja, to tylko Jaro. Dla mnie wystarcza. Takie końcóweczki, żeby dojść w te szczeliny tutaj też się sprawdzają. No i oczywiście papierek do wody. Musi być w wodzie, żeby się nie zalepiał. I próbowałem na sucho i na mokro. Na mokro lepiej. Papierek wrzucamy do wody, wtedy można z nim robić cuda. I się nie drze i nie wygina tak. I lecimy. No dokładnie. Jak się dokładnie przygotuje, efekt lepszy. Na takie wżery stosujemy szpachlę specjalną. Jak się obszlifuje, daję podkład. Jak jakieś nierówności czy coś, szlifuję papierkiem dwa tysiące pięćset i efekt na koniec. Przed i po. Do następnego.